Dzisiaj będą tutaj naprawdę przepyszne rzeczy. Zbliża się weekend majowy, sezon grillowy, aż zrymowałam. I zrobimy sobie dzisiaj przepisy grillowe w takiej prostej, wegańskiej wersji. Będzie naprawdę przepysznie, będzie wegański gyros, taki, że no, testowałam wśród wielu moich znajomych, naprawdę przepyszny przepis. Będą pyszne szaszłyki musztardowe i ekstra kanapki z grillowanym tofu. A jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Na tym kanale uczymy się jak jeść zdrowo, ale w taki prosty, luźny, niewydziwiany sposób. No i co, bez przedłużania lecimy do naszych przepisów. I jako pierwszy zrobimy sobie gyros. I tutaj do niego będziemy potrzebować kostkę sojową albo kotlety sojowe, czyli takie zwykłe, suche, tanie kotlety sojowe, albo czasem są też takie po prostu w kosteczkach kostki sojowe z teksturatu sojowego. I je przekładamy do garnka, zalewamy wodą i gotujemy tyle, ile jest napisane na opakowaniu. Jeśli masz, to możesz sobie to zagotować w bulionie, w wywarze, wtedy one od środka będą bardziej smaczne, albo dosypać sobie troszkę przyprawy do gyrosa do środka. Ja po prostu moje ugotuję w wodzie. Gdy to nam się gotuje, możemy przygotować sobie resztę składników. I tutaj pokroję sobie kapustę pekińską. Najpierw ją nakrajam na takie tutaj paski i teraz tutaj kroję. Nie musi być jakoś super dokładnie pokrojona. Odkładam ją na bok na potem. Kroimy też paprykę. Taką całkiem drobną kosteczkę. W ogóle u nas gyros wegański to jest już tradycyjna potrawa świąteczna, bo z moją siostrą zawsze robimy. W tym roku tego gyrosa na święta zimowe było u nas chyba z dziewięć misek. No, naprawdę. To jest naprawdę no, pyszna rzecz. I, i nie tylko na święta, na grille, na imprezy, no super sprawa. Dobra, papryka jest. Pokroimy również cebulkę. Tutaj raczej drobno, bo taka surowa cebulka jest ostra, żeby potem natrafiając na taki kawałek nie było zbyt ostro. I pokroimy sobie jeszcze ogórki konserwowe. Do tego jeszcze przygotowujemy sobie kukurydzę i warzywa mamy już ogarnięte. Mamy kapustę pekińską, ogórek konserwowy, kukurydzę, paprykę, cebulkę. Teraz przygotujemy sobie sosik i tutaj mieszamy majonez, u mnie wegański, i ketchup. Powstanie nam słynny, bardzo fancy sos keczonez i jest gotowy. Zobaczę, jak tam nasze kotlety. Gdy nasze kotlety będą już ugotowane, przecedzamy je i staramy się też z nich odcisnąć w miarę możliwości nadmiar wody, tak przyciskając je widelcem.
Nasza e, piękna, sojowa ciapka bez smaku gotowa, ale oczywiście tutaj dalej będziemy z tym działać. Tutaj e, można poczekać sobie, aż to przestygnie, albo jeśli jest się tak niecierpliwą osobą jak ja, to próbować działać z ciepłym bardzo ostrożnie. I teraz, jeśli masz kostkę sojową, to już nic nie robisz, bo ona już jest pokrojona, a jeśli kotlety sojowe, to kroisz je w takie mniejsze kawałeczki. Ja tutaj moje są ciepłe, więc pomagam sobie widelcem, żeby się nie poparzyć. Chcemy uzyskać mniej więcej takiej wielkości kawałki. W ogóle to możesz dać znać w komentarzu, jakie jest Twoje podejście do takich wegańskich albo wegetariańskich zamienników mięsnych. Czy korzystasz z takich rzeczy, czy lubisz? Ja osobiście e, korzystam i lubię, bo sama przechodziłam na dietę roślinną nie ze względu na to, że mięso mi nie smakuje, tylko dlatego, że po prostu e, chcę to robić dla zwierzaków, dla dobra planety. Większość mojego życia jadłam tradycyjnie, e, przyzwyczaiłam się do niektórych smaków, więc jak dla mnie to też super, że osoby, które chcą na diecie roślinnej albo chcą ograniczać e, produkty odzwierzęce, mogą sobie dalej przygotować smaczne rzeczy, które kiedyś lubiły, ale w wersji takiej właśnie z roślin. Dobra, daj znać, co myślisz Ty. Jestem, jestem naprawdę ciekawa. Dobra, przekładamy nasze, y, naszą papkę <laughs> do miseczki. I teraz dodajemy do tego przyprawę do gyrosa, taką gotową mieszankę i oliwę. I to wszystko mieszamy. Póki co nie wygląda to zbytnio apetycznie, ale zaufaj mi, będzie, będzie wszystko pyszne. I teraz mamy dwie opcje w zależności od tego, ile masz czasu. Możemy to albo upiec, albo dać na patelnię i podsmażyć. Ale ja tutaj zdecydowanie polecam Ci to upiec, jeśli masz troszkę więcej czasu, bo w piekarniku ta nasza kostka sojowa robi się taka fajna, chrupiąca, więc rozkładam to sobie na blaszce. I to wkładamy do piekarnika. Ten nasz gyros pieczemy około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut z takim grzaniem od góry albo od góry i od dołu, tak żeby on nam się fajnie przypiekł. Możemy też w trakcie pieczenia przerzucić go na drugą stronę. No i co? Teraz czas na składanie wszystkiego w całość. Tutaj przyda się długa miska, najlepiej taka przeźroczysta, żeby było pięknie widać nasze warstwy. No i co? Na sam dół leci nasz gyros, sojo gyros. Na to możemy dać troszkę naszego keczonezu. Na to sypiemy cebulkę, paprykę, kukurydzę Na to ogórki konserwowe, resztę naszego keczunezu i na samą górę kapuchę pekińską. No i co? Nasz piękny, przepyszny gyros gotowy. Oprócz tego, że trzeba troszkę poczekać na upieczenie naszego gyroso mięsa, to ta sałatka jest prosta do zrobienia. Raczej wydaje mi się, że prosta. No i naprawdę przepyszna na imprezki, grille, święta. Bardzo, bardzo polecam. Jako kolejne zrobimy sobie pyszne szaszłyki musztardowe. Jest to w ogóle przepis z najnowszych jadłospisów wiosenno-letnich meal prepowych, których premiera już bardzo niedługo, bo z Marcelką stwierdziłyśmy, że no to jest taki czas teraz grillowo-imprezowy, więc też na sobotę, na wieczór jeden są zrobione szaszłyki rozpisane, no naprawdę są pycha. Ale co, do przepisu. Tutaj zaczynamy od pokrojenia warzyw. Jaka słodka mała papryczka. Ona jest urocza. Te warzywa kroimy w takie raczej większe kawałki. Cebulkę kroję w takie księżyce, półksiężyce. Mam taką gigant pieczarkę, więc też tak na mniejsze kawałki. I do tego jeszcze cukinię, też na takie półksiężyce. Przekładam warzywa do miski i przygotowujemy do nich musztardowy sosik. Tutaj mieszamy musztardę z oliwą i odrobiną syropu klonowego. To mieszamy i tak naprawdę to już wszystko. To są subcio proste szaszłyki. Naprawdę bardzo smaczne. I co? Teraz ten sosik mieszamy z naszymi warzywami. A, jeszcze zapomniałam, oczywiście zapomniałam. Jeszcze tofu, do tego jeszcze tofu. E, kroimy do tego jeszcze tofu w kosteczkę. Taką, bo takie większe kawałki w sumie bardziej niż kosteczkę. Też dodaję do warzyw, też mieszam z sosikiem. No i co? Zostało nam ponabijać nasze warzywa i tofu na szaszłyki. A jeśli się nie chce, to możesz po prostu tak o wrzucić je na grilla albo do piekarnika, bo e, oczywiście rozumiem, że nie każdy ma grilla, w Krakowie też grillowanie jest dość utrudnione, e, więc spokojnie będziemy robić sobie po prostu grilla takiego piekarnikowego. Także nabijamy po kolei.
W ogóle też, a propos nowych jadłospisów, to już można pobrać sobie e, przedpremierowy przepis na przepyszny jednogarnkowy makaron z suszonymi pomidorami. E, ten przepis jest mega super, jest to obiad no, w mniej niż piętnaście minut w jednym garnku, przepyszka. E, no więc poniżej, poniżej podlinkuję. Zapomniałam o tofu tutaj. Tych szaszłyków wyszło sporo, bo jest to porcja dla jednej osoby na kolację, ale no my zawsze bardzo staramy się, żeby w healthykowych jadłospisach się najadać, nawet będąc na redukcji i żeby tego jedzenia było dużo, żeby było syte. No i co? I takie szaszłyki, tak jak mówiłam, można wrzucić po prostu na grilla, albo tak jak ja, na blaszkę i do piekarnika. I na ostatnie minuty pieczenia e, można też sobie dorzucić do tego kromeczkę chleba, żeby zjeść to też taką chrupiącą grzanką. Takie szaszłyki, jeżeli robisz w piekarniku, to grzejemy około dwadzieścia minut, dwadzieścia pięć z grzaniem od góry albo trybem grillowym, jeśli Twój piekarnik taki ma, ale jeśli nie, to po prostu z grzaniem takim mocnym od góry i też warto je w trakcie przerzucić na drugą stronę. No i co? Pachnie tu przepięknie u mnie w domu, naprawdę przepięknie. Bardzo polecam Ci zrobić te szaszłyki, jest ich masa, są pyszne, pożywne, no idolo i jako po prostu kolacja i na grilla. No, bardzo, bardzo polecam. Możesz też dać znać, jaką część takich szaszłyków najbardziej lubisz, na jaką czekasz. Ja osobiście najbardziej lubię taką zgrillowaną cebulkę pyszną i pieczarki. Cudne. No, daj znać, czy jesteś bardziej team pieczarki, cebula, cukinia, czy co my tu jeszcze mamy? Papryka, czy to. I jako ostatnie zrobimy sobie przepyszne kanapki z grillowanym tofu. Serio, te kanapki. Coś cudnego. Wiem, że dzisiaj o wszystkim tak mówię, ale naprawdę, te grillowe przepisy, no, są ekstra. Więc, więc, więc to kroimy, zaczynamy od pokrojenia tofu wędzonego w plasterki. Przygotujemy do niego sos. Tutaj bardzo prosto, mieszamy tylko syrop, sos sojowy, tak, <laughs> z syropem klonowym, czosnkiem i olejem. Mieszamy i wkładamy do tego tofu, tak żeby pokryć go w tym sosiku. O nie, jedno mi się złamało. Dobra, delikatnie. Za szybko chciałam, no i, no i masz. Jeśli masz czas, to oczywiście możesz takie tofu zostawić na dłużej w takim sosie, żeby ono się bardziej zamarynowało, ale jeśli nie, to tak też będzie super. I teraz to tofu wrzucamy albo na grilla, albo znów na blaszkę i albo grillujemy na grillu, albo w piekarniku. To jeszcze go podleję resztką sosu.
Jak to tofu przepięknie pachnie. Naprawdę bardzo polecam Ci spróbować. Takie tofu w piekarniku znowu pieczemy tak samo tak jak szaszłyki, czyli od góry albo z trybem grillowym. Też warto je w ciągu pieczenia przewrócić i pieczemy około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. No i co? Takie tofu może być samo w sobie po prostu dodatkiem grillowym, albo możesz z niego zrobić pyszną kanapkę. Już pokazuję jak. Tutaj bułkę przekrawamy na pół, smarujemy ją pesto. Podlinkuję Ci w opisie healthykowy przepis na pesto. Możesz też użyć, tak jak ja tutaj teraz, po prostu zwykłego, kupnego pesto. Na to dajemy sałatę, na górę nasze zgrillowane tofu. Tutaj oczywiście nie całe, tak na dwie takie kanapki wyjdzie z pół tego tofu. I na górę dajemy paprykę konserwową, możesz dać też ogórki konserwowe, oliwki, co lubisz. I nasze pyszne kanapki gotowe. Tak jak mówiłam, możesz też pobrać sobie już przedpremierowy darmowy przepis z nowych jadłospisów. Ten obiad idealnie nada się, gdy często masz mało czasu na robienie obiadu. Naprawdę robi się w piętnaście minut w jednym garnku, jest przepyszny, zbilansowany, więc linkuję go poniżej. Jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny, podobało Ci się, możesz dać łapkę w górę, napisać komentarz. To zawsze pomaga tym filmom dotrzeć do większej ilości osób. No i, no i też bardzo lubię czytać komentarze od Ciebie. Tutaj odsyłam Cię do innych filmów, między innymi też innego naszego grillowego. Wysyłam dużo, dużo uścisków. No i co? Do zobaczenia już wkrótce.